Zobaczcie, jakie fajne maszyny tu stoją. To jest ciekawe, nie? Witam was serdecznie, wybrałem się. Tak wygląda mój ten budynek z tej strony. Nie wiem, co tam jest u góry, ale tam jest pusto. Tam, tam widziałem tylko, tam widziałem tylko, że jacyś ludzie tam chodzą. I poczta. Mają jakiś interes. Tam jest mój wieżowiec, a ja idę zobaczyć tam. Nie wiem, czy pamiętacie z takiego jednego budynku. Takiej, mm, taka ulica, co mówiłem wam, że pójdziemy zobaczyć tą ulicę. O, autobus mi idzie. Także dzisiaj idziemy zobaczyć tą ulicę. Hello! Zobaczymy, co się tam wydarzy. Chłopaki się cieszą. Chłopaki się cieszą, że są kamerowani. Tutaj taki pajzelek, nie? Stara stacja benzynowa. I hałas. Hałas, kurz. Brud i smród. Dobra, pędzę dalej. Tu możemy sobie kupić różnego rodzaju pralki. Pralki, wiatraki. Takie tam różne cudeńka. Może chłopaki grają na gitarze. Na gitarze grają i zarabiają kasę. Jest po drugiej. To takie jedzonko. Tam pokazywałem. To są meatballsy. Ja za mną te meatballsy nie, prze, nie, nie, tego, nie przekonują mnie te meatballsy. No, smak jest, jest podobny do, do mięsa, ale jednak ta domieszka tej tapioki czy czego oni tam dorzucają, to nie jest zbyt dobra. A, tam jest jakieś przejście. Ja muszę patrzeć na takie przejścia, bo, bo czasami takimi, bo czasami takimi przejściami można dojść w fajne miejsca. A tutaj niestety kanał przeciwburzowy. Teraz gdzie to było to, co mówiłem? Gdzie, gdzie, ta, gdzie była ta ulica? Fajnie tak chodzicie ze mną? Czy podoba wam się to chodzenie, czy nie? Tutaj coś jest, ale to nie była ta ulica, nie? Chyba nie, taksówka taka. Oni się tak czają, wolno jadą i się czają, że o, może ktoś wsiądzie, może biały wsiądzie.
No jak zawsze, nie? Tutaj jakieś owocki. Dobra, pykam się dalej. Pykam się dalej. Jak coś znajdę, to, to nagram, dobra? A tutaj jest to skrzyżowanie. A tu jest to skrzyżowanie, tu stoją tacy gościowie. Nie wiem, czy będę wracał tą stroną, ale muszę tam wtedy przejść i ich nagrać. Zobaczę, co to jest, pamięci. Ku czyjej pamięci, widzicie? Pod słońce nie będzie widać za bardzo. A, tam idą z dyskoteką. Ipin. No, tu mamy trzech takich gości i teraz pójdziemy, pójdziemy tam, w tamtą stronę. Zobaczymy, gdzie oni mnie doprowadzą, co to jest za ulica. A za nimi takie kabelki, nie? Dobra, trzymajcie kciuki. Odbijamy od mojej głównej ulicy, zobaczymy. No to punkt odniesienia to są te trzy, trzy te popiersia takich gości. Zobaczymy, co tutaj będzie nowego. Bo muszę uważać na tych. Tu są takie sklepiki jak wszędzie. Zakłady, sklepiki. Drzewa takie fajnie obcięte. Wszyscy się na mnie patrzą, jeszcze idę środkiem. Środkiem ulicy idę. Takim widzicie, tam już nie mogę iść, bo są. To jest taki specjalistyczny przejazd. Tutaj mogą sobie nawracać. Dobra, taksówka czeka, ale nie na mnie. Teraz tak jeszcze trwa obiadowo śmieciarka. Bo to jest druga godzina, no to jeszcze trochę obiad. Obiad trwa. Jakaś szkoła? Zielona to szkoła. Dobra, idę dalej zobaczyć, gdzie to mnie zaprowadzi ta droga. Czułem sklepik z rybkami, idziemy zobaczyć, jakie rybki są tutaj. Tam gdzieś ptaszki są. A, takie jak u nas. Rybasy, gupiki, a one tutaj rosną w, w każdym oczku. Karpy, koi. Popularne. Popularne. A tutaj jest miejsce na coś, czy nie? To są introligatornie i te, i drukarnie. Tam, tam w tych pieczątki robią, tam jakieś... Te, tam jest drukarnia chyba. Tak mi się wydaje, że tam widzicie w środku jest taka maszyna drukarska. A i tutaj mają wszystko. A, tu są bojowniki.
A, ten wężogłów bardzo popularny, nie? Zresztą kiedyś robiłem film o tych wężogłowach. Lubię tutaj te wężogłowy, są bardzo popularne. To są ciekawe. Różnokolorowe. Dobrze, idziemy dalej. Tu jest dom, mieszkanie, ptaszki. Jedzą sobie banana. O, biedne ptaszki. Ryby też by mogły żyć na tym, ale... A, taka taksówka. Tu macie jakąś restaurację. Lima Manko, drink, music, enjoy. To panie taj, tajki zapraszają. Tam chłopaki siedzą. To jest tuk-tuk. Reklama. Bajaj, bajaj. Tutaj taka wilia, wilia, taka wilia. Taka wilia. Tutaj macie taksówkę. No, te taksówki wyjeżdżają na, na główną Pondok Labu Residence. O, to jakaś rezydencja. Tutaj macie takie... A to już gdzieś widziałem, to ten pomnik, co jest. Ten pomnik, co jest chyba koło Placu Wolności. Coś podobnego. No i tutaj są takie, takie sklepiki z takim wszystkim. No i tu widzisz, widzisz, wchodzisz w taką wąską uliczkę i tam jak pójdziesz tą wąską uliczką, to jest pełno takich małych biznesików. Tam zawsze ktoś coś sprzedaje. Tylko że to tak samemu to tak e, się samemu to się tak troszkę brzyd, brzydko chodzi. No, o, najlepsze samochody na świecie. Volvo i Mercedes. Samemu to tak się chodzi. Trochę stresujące jest to chodzenie samemu. Jakie fajne maszyny tu stoją. To jest ciekawe, nie? To są, co to są? Spalinówki? Nie widziałem takich maszyn. Czy one są do, do jakichś specjalnych zawodów przystosowywane? Czy one po prostu... Hmm, ale ciekawe. Ciekawe maszynki.
No, gdzie, gdzie, coś jak wyjdzie się z domu, to się zawsze coś się znajdzie ciekawego. Ja w Europie takich nie widziałem. No tutaj już tak normalne. Ten to taki wygląda na taki holenderski, nie? No, ładny. No. Tak wybuchowy sklepik. Jakaś taka brama do jakiejś rezydencji. To jest trochę spokojniejsza dzielnica. Tam gościu coś robi. A tutaj tak daleko od szosy to mają, to znowu intreligatornie. Tu mają, mają trochę spokoju, nie? Fajne były te motorki. Się podobały. Muszę uważać, bo idę prosto nad ten sklepik. Można sobie coś kupić, nie wiem co to jest. Dywan, rura, bambus. Tu jest na sprzedaż, to widzę. Ta działka jest na sprzedaż z tym drzewem. To też jest na sprzedaż. Tu jest jakieś... Nie wiem co to jest. Ciężko stwierdzić. Patrz jak tu mało samochodów. Gdzie ja tu się telepię? Gdzie ja tu popadłem? Oj, tatko, gdzie my popadli? Nawet kargulowej mućki nie widzę. No ale to nic. No gościu ma fajną maszynę. Papier przewiózł. Tutaj co tu jest? Stolarski zakład. Tam chłopaki kiwają. Drzwi robią. Okna tu gotują. Kurz. Kurz, zapach, smród wszystkiego to jest elegancki. Tam u góry jest jakiś park. Zobaczymy, czy uda nam się tam dostać do tego parku. O, gościu jakiś niebezpieczny, by mnie, prze... by mnie przejechał. Hello. A, tu jest rzeka. No tak, kanał wychodzi do rzeki. To teraz przekro... przechodząc tutaj rzekę, no i te wszystkie ścieki tutaj do rzeki. Jak tu wędkować? A, chłopaki łowią. A i tutaj jest dalej rzeka. A, tu chłopaki sobie łowią.
Najpierw nawywalali tam tych wszystkich. Zobaczcie, jak to wygląda. Ten cały syf i brud. Bambusem podparte, żeby się nie, nie, nie wrypało do wody. A chłopaki siedzą i sobie ryby łowią. Luz plus. Nie ma tu, nie ma tu. Tu jakaś rezydencja, tam się nie dostaniemy do tego parku. To niedobrze. Chłopaki łowią ryby, ale nic chyba nie bierze. Coś tam mówią, ale nic nie bierze. No i taki mają chillaucik. This guy. No i życie się kręci. Mają stresu chłopaki. Nie mają stresu chłopaki bynajmniej. Tutaj takie akademii. Że, że jakaś ta szkoła wyższa, akademia. Ale się gdzieś wpierdzieliłem. Dobra, idę do góry. Mamy utylizatornię śmieci. Tu chłopaki zbierają śmieci, segregują i... Dobrze, że chociaż trochę. Tu widzicie, jak ktoś pranie sobie zrobił. Dobrze, że oni chociaż trochę, bo oni jakieś pieniążki na tym zarabiają, to chociaż trochę tych śmieci, ten, e, trochę tych śmieci wyzbierają, nie? Ale tak, to jest straszne. Tak, to, to jest straszne z tymi śmieciami. To jest... Tutaj można sobie digital na, na sprzedaż jakiś teren. Tak ładnie to wygląda. Teren na sprzedaż. A tutaj korek się zrobił. Korek się zrobił teraz. A muszę się gdzieś odpychać dalej. Można sobie coś zjeść, a tutaj jest aku-, akupresura. Gdzie można sobie bańki postawić? Ale to jest akupresura, nie akupunktura. Tylko akupresura. Full body bekam. To jest Kerik. Totok Waja. No, a można się zrelaksować. Przyjdzie pani i zrobi wam zrobi wam masażyk, to pralnia. Chyba że to pan robi masażyk. No jaki ładny, jaki ładny wozik stoi, nie? No i takie coś też. Koło. Takie coś by, takie coś szukam cały czas. By było z jednym, tylko że to jest za bardzo na uboczu. Z, z, z jeden garaż, garaż i góra.
To by było fajne. Na dole by się zrobiło, jak to tam wygląda. Jak to tam wygląda. No, na dole by się zrobiło kawiarenkę, a u góry by się można było mieszkać. Hello. No, każdy ma swój licznik. No, zajrzałem i tam, no i co, by było fajne, nie? To szkoda, że troszkę ta dzielnica taka jest. Chociaż masę ludzi tutaj przejeżdża. A jakby zrobił coś, jakąś pączkarnię, o, zakład samochodowy. Dziupla. Tam gościu naprawia. Taka dziupla, nie? Dobra, gdzie tu teraz skręcić, bo tak idę, idę i nie wiem, gdzie jestem. Wiesz. Tak naprawdę to nie wiem, gdzie jest. A tu jest, jest dużo jest. Mm, dużo. O, chłopaki się cieszą. Chłopaki będą na YouTubie, się cieszą. No, cała drużyna była. Co oni robili? Nie wiem. Odpoczywali. To się odpoczywa. Praca to jest zbędna. Sobie trzeba odpoczywać. Praca się nigdy nie skończy. Po co mają się męczyć? Dobra, zobaczymy, gdzie dalej dojdę teraz. Tu się już tak pustawo robi. Tu jeszcze ładny sklepik z owocami, z warzywami. Tylko że szkoda, że przy samej szosie to przecież to wszystko. Ten kurz z tej ulicy najgorsze to jest, bo to tu taki pustostan. Człowiek by to zagospodarował, nie? Śmieciarka. No, także kawał drogi, kawał drogi jużśmy przeszli. Tu wam pokażę punkt napełniania butli. Widzicie? Tutaj się napełnia butle. A. Hello, mate. Boi się, napełnia butlę i się boi. Widzicie? Jest takie specjalne matejda. Nie wiem, czy tu się płaci za napełnianie, czy sam sobie to napełniasz, czy on napełnia i rozwozi. No, ale coś takiego jest. Filtry. No tam też nie wiem, co to są filtry czy gaz. No i napełnia butlę i zakłada tutaj na tą maszynę i wiezie. Makasih. Znowu coś ciekawego. O, tu będzie się działo. Cementownia. Cementownia działa.
Widzicie, i ten ryż zmieszany z kurzem. Ten ryż zmieszany z kurzem to jest to, co ja mówię, no szkoda tego kurza. O, przejechało jedzenie. Hello! Tam jakieś jakiś korek za mną. To ja robię ten korek? Nie, chyba boją się białego przejechać. O, dziadek, dziadek dzwoni, że dziadek dzwoni, że jedzenie gotowe. O, tu się stanie, nie minę, bo mnie... To jest dzisiaj dużo ludzi chce być. A zobaczcie, co pan... Fine, thank you. O, a tutaj zobaczcie, co tutaj jest. Pan się elektroniką zajmuje. Hello!
Halo, Mister.
To jest teli. Stary L G i pan go naprawi.
L G.
No i pan go tu naprawia, widzicie. Nie ma żadnej boli. Tu coś rzeczy nie wyrzuca. One będą naprawione i będą działały.
Ya, Mister.
Yes. No i pan ma taki sklepik i to możesz mu przynieść wszystko, co chcesz. Prawdopodobnie jakby się zapytał o jakąś część, to by miał procesor na przykład. No procesor to akurat jest procesor po ich niemu. No i takie ma stare, stare kompy tam jeszcze widać. Wieże. Stare to, to plazmy, nie? To jest stare telewizory. No i goście sobie robi się. See you later, kasy. Był na kamerze. Zadowolony. Dobrze, dochodzę teraz tak. W lewo już nie będę. Nie będę, a tutaj gościowie odzierają kabel. Pozyskiwanie miedzi, widzicie? Odzierają surowce z gumy, kabel. Będę odbijał się w prawą stronę, to może dojdę do domu. O, samochód zwolnił. Musiał tak ściąć ten zakręt, że nic nie widzi, a ścina. Ja też muszę ściąć. Dobra, idę w, w prawo, będę się odbijał w prawo, bo będzie bliżej domu. A, zobaczcie tu. Co gościowie siedzą, odpoczywają. Relaks pełną parą. To była jakaś ładna roślinka. Podobna do mięty. Ale to nie jest mięta. Chociaż podobna, nie? Ale to mięta nie jest. Dobra. Teraz muszę odbijać się cały czas w prawo, bo jestem dosyć daleko, a tu jest e, bananowy świat.